Jesteśmy na rozdrożu Izerskim, na parkingu. Wchodzimy na Wysoką Kopę. Zdecydowaliśmy się wybrać zielony szlak. Idziemy w trójkę. Wielopokoleniowa wycieczka. <laughs> Także tata, tata i synek. Przed chwilą widzieliście piękne kolory jesieni, październik. Na drodze był stary taki właśnie buk z żółtymi już pomarańczowymi liśćmi. My zdecydowaliśmy się na szlak zielony. Jesteśmy na wysokości około 800 metrów, także troszkę ponad 300 metrów do szczytu. Trasa powinna nam zabrać w tą i z powrotem 9 km. No i zobaczymy się gdzieś tam dalej. Zielony szlak, strome podejście, ale już jest prawie 900 metrów. A tutaj w drodze na szczyt mamy jakiś taki obiekt, chyba kiedyś wojskowy. Jesteśmy tutaj, troszkę pochodziliśmy. Prawdopodobnie jakaś jednostka wojskowa kiedyś tu była. Taki budyneczek ukryty prawie pod samym szczytem. Może jakiś radar kiedyś. Przechodzimy. Niestety mokro. Tam jakaś wartownia była kiedyś. I tutaj ukryty Tutaj na drodze jakaś wiata, żeby odpocząć. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Dobra, tu takie ławy do posiedzenia. Pewnie jesteśmy teraz na części trasy oczywiście rowerowej, ale też prawdopodobnie zimą są to trasy biegowe, narciarskie. Pewnie tak to też można wykorzystać. Piękna droga do Szklarskiej Poręby w tamtą stronę, a my w kierunku szczytu tam idziemy. Jesteśmy już na otwartym terenie, gdzieś blisko w okolicach szczytu. Na sam szczyt chyba nie można wchodzić. Tutaj chyba jest kamieniołom albo coś takiego. Na sam szczyt nie można będzie wejść, ponieważ jest tam rezerwat ptaków chyba. Ale jesteśmy gdzieś już w okolicy. Tam mamy śnieżne kotły. No i całą panoramę Karkonoszy. Widok na drugą stronę. Tutaj budynek chyba biurowy kopalni kwarcu Stanisław. Przeczytałem, że to była najwyżej położona kopalnia chyba w Europie. Tak, kopalnia kwarcu Stanisław. Ciekawe, no chyba jeszcze nie tak dawno temu działała. Idziemy zwiedzić to. Także teraz urbex. Toalety. Chyba prysznice. Tutaj taka duża sala. Jeszcze budynek nie jest w takim najgorszym stanie. Dach, strop jest w miarę jeszcze bezpiecznie. Można tutaj chodzić. Ale już ruina totalna.
Ale nasi masz pełną nazwę tego.
O, tutaj zobaczmy.
Idziemy, nie? Tutaj jakieś garaże chyba były. Dobrze. Ale samego wyrobiska jeszcze nie znaleźliśmy. Kilka tutaj miejsc jest takich na punkt widokowy. Bardzo fajne miejsce. Można sobie usiąść, popatrzeć się na panoramę Karkonoszy. Tam daleko, daleko jest Śnieżka. Spróbuję to przybliżyć na telefonem.
Tam jakaś mieścina, to może Karpacz jest.
To widok na Śnieżkę. Tutaj mamy śnieżne kotły. No ciężko jest ustabilizować, trzymając telefon w ręku. Minęliśmy budynki kopalni kwarcu Stanisław. Tutaj jest droga, prowadzi gdzieś tam do szczytu, a tutaj jest jeszcze jedno takie wyrobisko kamieniołom. Tam górą idą ludzie, za chwilę tam pójdziemy, ale to jest, no tutaj to jest ta główna część chyba. Tutaj mamy w całej okazałości. A tam gdzieś w dali Jakuszyce i kiedyś było tam przejście graniczne do Czech, Czeskiej Republiki. Tamta góra przed nami to jest Wysoka Kopa, ale nie można na nią wchodzić na szczyt. Jest tam rezerwat ptaków cietrzewi, więc gdzieś tutaj z boku będzie prowadził szlak. Mówiłem, tutaj jest ścieżka do szczytu, ale nie wolno na niego wchodzić. Jest tutaj tabliczka ostoja zwierząt, także no, nie będziemy tam wchodzić. Jeszcze jak widać grzyby są w lesie. <laughs> I dochodzimy do umownego szczytu góry, bo tak jak powiedziałem, nie wolno wchodzić na sam szczyt, ale to już jest niedaleko. Jesteśmy na wysokości 1103 metry, a więc powiedzmy te 10 metrów wyżej jest gdzieś szczyt.
<clears throat> I już w drodze powrotnej schodzimy w okolicy szczytu, tam w okolicach kamieniołomu. Sporo punktów widokowych, trafiła nam się ładna pogoda, można było podziwiać pasmo Karkonoszy. A tutaj cały czas poruszamy się bardzo taką malowniczą drogą. Wokół nas młody taki las. I ten las właśnie stanowi tutaj taki rezerwat cietrzewi chyba, o ile dobrze doczytaliśmy. No i chyba nas czeka jeszcze kawałek podejścia i potem będziemy tym tutaj zboczem schodzić do parkingu. Tutaj za chwilę troszkę bardziej strome zejście, tam jest jakiś budynek. Tutaj mamy gdzieś Czechy, Czeska Republika z takim bardzo charakterystycznym szczytem. A tutaj za chwilę będzie trochę stromiej w dół. I tutaj mamy kolejny punkcik widokowy w drodze zejściowej. Bardziej tutaj na czeską stronę. Tam mamy taki charakterystyczny szczyt po czeskiej stronie, ale nie wiem, jak on się nazywa, zapomniałem. 5 lat temu, jak jechaliśmy na wycieczkę do Pragi, to przewodnik nam mówił, jak się nazywa, ale no niestety nie mam pamięci do nazw. Tata wyrwał się do przodu. Tak jak powiedziałem chyba na początku, a może nie, wielopokoleniowa wyprawa. Nestor rodu, ja i mój syn. Tutaj mamy rozdroże izerskie, godzina 15. Także po 4 latach udało się dołożyć kolejny szczyt do Korony Gór Polski, Wysoka Kopa. Tak, jeszcze tu pochwalę mojego tatę, 67 lat, ale daje radę. Za mną gdzieś Wysoka Kopa. My dochodzimy już do tego rozstaju. Rano, właściwie przed południem tutaj z parkingu drogą poszliśmy tym bardziej stromym szlakiem zielonym na górę, a zeszliśmy, zdaje się, żółtym z tamtej strony i ten żółty polecam, jak ktoś chce sobie spacerowo przejść. Tutaj mam Dane. 4 godziny 15 zajął nam spacer, 14 km, 14,5 km wyszło. No jeszcze tam 10 minut do parkingu zostało, ostatnie 200 metrów. Także jeśli ktoś chce łagodny szlak, troszeczkę dłuższy, to tutaj skręca sobie na żółty w tamtą stronę, a jeżeli ktoś chce troszkę skrócić czasu, to zielonym i tam do szczytu. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!